Więc już pierwsze tutaj korekty w drużynie R K S A. Światłowski.
Jest tutaj rozgrywanie takie spokojne, ale, ale nie dali się w to wciągnąć.
Bijak ładnie obróci się z piłką, dograł do Światłowskiego, może uderzać Światłowski! No i to była najgroźniejsza sytuacja Słonecznych Krzyków, ale na posterunku był Maciej Kwiecień.
Ale został powstrzymany nie, nieczysto, no i od rzutu wolnego rozpoczną Słoneczne Krzyki. Dośrodkowanie w pole karne, dobra wrzutka, ależ fantastycznie broni Maciej Kwiecień. No wyciągnął się niczym struna przy tym trudnym strzale głową. Leo Rosales.
Rosales do Warcickiego, ale bardzo źle. Drozd. Droździok. Droździok jest Nowak, Droździok jednak sam. Gramy dalej, nie ma tutaj gwizdka, Światłowski, Nowak, ma miejsce na strzał, Nowak!
Aj.
To jest jeden zero dla Słonecznych Krzyków, ale tu będą kontrowersje.
Ten wynik dla e, Słonecznych Krzyków byłby zdecydowanie wyższy.
Ale otwiera nam się trochę to spotkanie, coraz więcej e, takich bezpośrednich szans na strzał. Znowu błąd przy wyprowadzeniu, naciska Bias. No i jest okazja, będzie bramka, będzie dwa zero dla Słonecznych Krzyków.
Oj, duży błąd. Duży błąd. Arkadiusz Carzyński zdobywa, o przepraszam, nie ciągnie go ewidentnie do gry ofensywnej, no ale dzięki temu też dużo spokoju.
Krystian Drozd strzałem, po raz kolejny Kwiecień.
Choć teraz spory błąd.
Łatacz, Łatacz, pusta bramka i gol dla Essy!
I o, no i proszę, zdążyłem pochwalić tutaj defensora Słonecznych Krzyków, a ten dokładnie
Jest. Utrzymują się przy piłce zawodnicy Essy, ale dużo chaosu, a mało konkretów w tej akcji.
sporo, sporo, sporo chaotycznych tych właśnie zagrań, ale po nas kolejny jest Łatacz, świetna okazja.
Znowu piłka na Łatacza, Marcin Łatacz i będzie bramka! Tak jest, jest dwa do dwóch!
Dwa do dwóch! Ale słoneczne krzyki.
Wyrównuje Essa.
Natomiast warto doceniać takie próby, no bo jest sporo miejsca i trzeba próbować z takich miejsc uderzać. Niejednokrotnie widzieliśmy już w tej lidze piękne bramki z dalekiej odległości. Ta mogła być jedną z nich, ale, ale zabrakło troszeczkę e, Droździokowi precyzji.
Wraca Łatacz na boisko, zastępuje i właśnie jest okazja, Marcin Łatacz, czy to będzie hat-trick? Supek, jeszcze dobitka i nie ma bramki dla Essy. Wszedł Marcin Łatacz i od razu miał... Tak jak tutaj wypluje piłkę prosto pod nogi przeciwnika, to albo on się wyratuje, albo, albo go tym razem wyratowują koledzy z drużyny. Łatacz kontra Światłowski. Łatacz wychodzi zwycięsko z tego pojedynku. Minął jeszcze Droździaka, Marcin Łatacz. Ależ akcja, Łatacz przełożył sobie jeszcze Bijaka. Jest strzał! Zblokowany dobitka, gol! Gol dla Essy! <laughs> Mularczyk strzelcem bramki. Czyste konta. Przypominamy, że w Prolidze żółta kartka, no to jest gra dwie minuty w osłabieniu. No to jest ostatnie, czego Słoneczne Krzyki w tym momencie potrzebują.
Ale jest szansa!
Właśnie Droździak! trzy trzy!
No.
No i w końcu, w końcu, w końcu.
Zrehabilitował się. Szybkie tempo podań.
Jest tam do, dobrze sobie w polu karnym poradził, ale świetna reakcja.
Kurpiennik.
No i idziemy w drugą stronę.
Drozd, ale wracają tutaj już zawodnicy Essy, więc wycofa do Droździaka i w ataku pozycyjnym będą próbowali gracze Słonecznych Krzyków. Droździak, Światłowski broni Kwiecień. Fantastyczna interwencja. Już nawet słyszymy, że
Nie ma, nawet nie ma o czym dyskutować. To, to też dzięki temu, że R K S A poczuła prąd, dzięki tej bramce kontaktowej, nieco przypadkowej, ale jednak.
no trochę, trochę szczęśliwie teraz utrzymali się zawodnicy w niebiesko-czarnych strojach przy piłce. Rosales, świetna wrzutka! Ależ teraz interwencja Dudulskiego po strzale Marcina Łatacza. No chwaliliśmy cały mecz. Tą piłkę wygrał z Konradem Droździakiem Marcin Łatacz, no bo jest dosyć duża różnica wzrostu, ale na boisku to się może udać. Marcin Łatacz sam na sam z Dudulskim. Pusta bramka! Musi być gol, jest cztery trzy dla Essy. Filip Kurpielnik wracają na prowadzenie.